Siemano, witajcie, ja jestem Kuba, czyli Skiro, a na dzisiejszym filmie z Adamem będziemy grali jedną gierkę, ale ta gierka jest naprawdę przepotężna, więc oglądajcie do samego końca. A i w ogóle Adam, przywitaj się.
Siemanko.
No, pamiętajcie jeszcze o subskrypcji wraz z dzwonkiem tam na dole pod filmem, pamiętajcie też o łapce w górę i oczywiście o kodzie Skiro. A teraz przechodzimy już do filmu. Słuchajcie widzowie, ogólnie jest taka akcja, że pod tym mostem tutaj na mapie zawsze respi się statek kosmiczny, a drugi zawsze się respi na kurzących kominach, dlatego zbieramy jeden, później drugi i trolujemy statkami kosmicznymi. Po prostu będziemy podjeżdżali każdego przeciwnika i będziemy każdego bombardowali. O, w ogóle lama Adam tutaj jest pod nami. Czekaj, schodzę. Dzięki Adam. Ty, bo z niej macy wypadają i wszystko. W sumie nie macy, tylko amunicja. Dawaj, zrzucaj ją. Złapię ją. Gdzie ona się pojawiła? Tam jest, tam jest! Ucieka, ucieka znowu. Dawaj, łapią, łapią ponownie, łapią ponownie. Dawaj, dawaj, stój tutaj!
Ona ucieka, zaraz, zaraz, zniknie.
Czy ona wybucha? No nie, muszę ją rozwalić.
Nie, zniknie.
Muszę ją rozwalić. A nasze macy? Halo? To jest taki mem, krowa, bo w sensie jakieś statki kosmiczne zawsze porywają krowę, a ja akurat jestem krową, a Adam jest Rickiem, więc powiem, że idealnie się składa.
Ja cię wrzucę na ten statek.
Właśnie, robimy teraz akcję, tylko by ten statek był. Jest tam, o kozak, dobra, biorę go. No i zawijkę robię.
Dobra, dawaj idziemy tego, farmę wyczyszczamy.
Tak, farmę musimy wyczyścić. O, ktoś tam strzela, ktoś tam strzela, tylko nie wiem skąd. Ziomek jest na dachu w ogóle, tutaj.
Tutaj. Strzelaj tutaj w ten znacznik niżej.
Dobra, strzelam. O, ja dostaję bomby od niego. O, jeszcze od kogoś innego dostaję bomby, bo to miało wyglądać trochę inaczej.
Dostał.
No ja niestety padłem na dół.
Ty, on dostał dużo.
No wiem, a ja czekam, aż mi się statek naprawi. Zaraz ci pomogę.
Ja też.
Wydaje mi się, że musimy uciekać od nich, bo oni są mocni. Na spokojnie, zanim zaczniemy kolejnych przeciwników podjeżdżać, to musimy nazbierać najpierw jakieś itemy, żeby jednak wygrać tą gierkę. Koniec końców, a nie tylko trollować przeciwników.
Gorzej, jak oni są na tyle spoceni, że zaraz tu przybiegną. Ty, ziomek jest u mnie w domku.
No, to już będzie najgorsze. Dobra, lecę do ciebie.
Powolony.
Rozwalam wszystko. Jeden, drugi jest na samym dole tam. Jest tutaj, w tym miejscu. O, leży. No i kozak.
A, bo on dostał 92 ode mnie w głowę.
No i super, pierwsze fragi zrobione. Mój statek jest trochę rozwalony, więc ja może go rozwalę do końca. Tak, żeby mi się po prostu naprawił, bo chyba mam jeszcze jedno życie, tak mi się wydaje.
No mój ma równo 100 HP, ale ma tylko jeszcze tak, no dwa życia.
Ty, lama kolejna! Ale że my kolejną lamę w tej gierce znaleźliśmy?
O.
Czekaj tutaj, czekaj tutaj, dobra, biorę ją.
Zabieraj.
Dobra, robimy taką akcję, że ja puszczam tą lamę, a Adam od razu ją rozwala, ponieważ ona jest przez kilka sekund ogłuszona.
No. Dawaj.
No i cyk, będziemy mieli macy na 100%. Ona ucieka. Dobra, dostała. Szybko, szybko, szybko. Szybko, nie znikaj, nie znikaj. Mamy to. Ty siorbownica w ogóle, co jest?
No tak, z tego wypada.
Teraz lamy są jakieś potężne, serio. Ktoś do nas strzela?
Tak.
Strzelam do niego.
No nie dostał, nie dostał, nie dostał. Przypał jest Adam, bo ja zaraz wybucham. Dostał ode mnie. Tutaj udało jest, ucieka. Dostał znowu, ale robimy teraz kasację. Ja muszę ewakuację robić, ewakuacja. Wow, ale od ciebie dostałem. Tu jest chłop. Dostał, leży. Przeszukuję go szybko.
Czekaj.
Ej, co jest? Nie mogę go przeszukać.
Ja widzę, ja widzę.
Co jest? Dobra, przeszukuję.
Tutaj jest, tutaj.
Lecę ci pomóc, tylko że ja nie mam już statku niestety.
Minus 30 dostał. 22 dostał, bo go wybiłem.
Gdzie on jest? On jest pode mną.
Leci, leci. Tak, tak, masz oznaczonego.
Dobra, dostał. Wow, co tu się dzieje?
Poczekaj, poczekaj, bo dostał 30.
Co jest?
Jest, nie żyje.
Nice.
Ej, ktoś twój statek używał. Biegnie.
Nie, to jest jakiś inny statek. W krzaku jest chyba. Tam jakiś kolejny statek leci. Co jest?
Rozwalam go, rozwalam go.
Ja się staram uleczyć. Chyba że zaraz mnie porwą czy coś. No on ma mało, on ma mało. Tam jeszcze kolejny leci. Staram ci się jakoś pomóc.
Ziomka masz nad sobą.
Dobra, padł, padł. Dostał. Wow! Co jest? Co jest?
Dostał. Dostał. Jest, powaliłem.
Tu się dzieją takie rzeczy.
Powaliłem, powaliłem. Odobijam go.
A gdzie jest drugi? Aha, nade mną.
Gdzie ty masz?
Nade mną, na mnie jest, na mnie jest. Ja jeszcze od niego dostałem. Dobra, chyba go rozwaliłem.
Ja jeszcze ci pomogę.
Jest przypał. Ej, ja zrobiłem jakiegoś fraga. Nie wiem, o co chodzi.
Tak, bo on zginął, on zginął, on zginął.
Co tu się dzieje?
Kolejne ziomki. Tutaj, tutaj, tutaj.
Poczekaj, poczekaj, bo ja się leczę.
Tutaj dwójka jest. Powaliłem jednego.
Widzę. Dobijam go od razu.
On i kebab. Dobra. To ty dobijaj, a ja na tym się fokusuję.
Minus 30.
Ode mnie też.
Mamy go, mamy go. Nie, jeszcze go nie mamy. Ostatni hit.
Jest, mam.
Mamy.
Ej, lama trzecia! No, no,
Gdzie ty masz lamę? 3 lamy w jednym meczu?
Elo?
To jest po prostu niemożliwe.
No, no tego to się, powiem ci szczerze, nie spodziewałem. Jeszcze leczenie ona nam daje, to da nam dużo leczenia.
Dobra, ponownie ją tutaj zbieram i zrzucam. To ty postaraj się ją zabić. Z dużych wysokości, bo czemu by nie? Dobra, puszczam ci ją.
No, dawaj ją.
Idę ci pomóc, idę ci pomóc. Dostała 30.
Nie, bo ją odrzucasz.
Faktycznie, zapomniałem. O, dostała!
Ona zaraz wybuchnie.
Nice. Zdążymy? Powiedz, że zdążymy, powiedz, że zdążymy. Zdążyliśmy?
Idealnie, równo.
Super. Teraz musimy na chwilę odpocząć. Po prostu lecimy na maksymalną wysokość naszymi statkami i czekamy sobie do końca gierki. Po prostu wygrywamy. Tylko ja mam ostatnie życie, więc no.
Ja też mam ostatnie, więc jest, wiesz, jeszcze mam 456 HP na tym ostatnim.
No niestety, ja mam 396. Siema Adam, witam cię bardzo serdecznie. Fajnie, że mnie tutaj zbiłeś. Ej, mam pomysł, mam pomysł, mam pomysł, Adam.
No.
Spróbujemy wlecieć pod tego dropa. Musimy to przetestować, po prostu musimy to przetestować. Jak trolujemy gierkę, no to trolujemy gierkę. Dropa nie dostaną. O, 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 o. Dobra, mam dropa.
S? Co ty na to? O nie, ja spadam!
No.
O nie, najgorzej. Kiedyś to inaczej działało, po prostu te statki... W sensie nawet jeszcze wczoraj te statki stały w miejscu.
No bo one stoją w miejscu, tylko nic ci nie może dotknąć, a on ma może to, że musi zlecieć, wiesz?
Aha, dobra.
Ale chillerka, utopia, o, chillujemy bombeczkę.
7 osób do końca zostało, my sobie chillujemy na jakiś, nie wiem, 500 metrów czy tam 300 metrów nad ziemią.
Jak wygrać gierkę sezon 7, ten, jak to rozdział drugi.
Poradnik, poradnik.
Poradnik how to win.
Gwiazdka, poradnik, gwiazdka. O, dostałem hita. Ale nie wiem od kogo, nie wiem skąd. Wiesz co, może ja bym się do ciebie przesiadł, albo... No jest przypał, Adam. Staraj się tam u góry żyć, a ja...
Kurde. No, ale oni też już do mnie strzelają.
Wow, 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 co tu się dzieje, co tu się dzieje? Nie! Adam, ja zginąłem. Ja zginąłem, bo oni mi rozwalili statek. Dobrze, dobrze, kasuj ich tam. Oni się tam strzelają. Kolejnych dwóch się strzela. Ej! Czyli zostaliśmy na dwie osoby, które nie są w tym samym teamie. Chyba. Albo oni są razem w teamie, nie mam pojęcia. No jest przypał generalnie.
A, razem są.
O, powaliłeś jednego. To został ostatni ziomek, on jest tutaj przede mną, za drzewem. Dokładnie w tym miejscu, tutaj. Dawaj, robisz mu kasację. O, o.
Dostał.
O, ma tu snajperkę mocną. Znowu dostał. Znowu dostał, nice. Tylko żeby cię nie trafił. O, jest przypał, jest przypał. Wysiadaj z tego. On cię zaraz może porobić z tej snajpy, bo ona strzela przez budowlę. Co za agent. Wygrać na tą snajperkę będzie ciężko, tak mi się wydaje. Chociaż? No on cię cały czas będzie kolapsował, co nie?
Jak ja to mu... Aha, dobra, trafił.
Ale dostałeś bombę teraz. Prawie, ej, to też było blisko. Dobra, masz go, jest teraz pod tobą. Wyobraź sobie, że to jest 1 na 1 nasze. I tu masz strasznie mało hapsa.
No!
Nie!
O, bo...
Najgorzej.